Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem sobie opowiemy o Plants vs. Zombies Replanted, gierka, która nadchodzi w październiku, i opowiemy sobie główne rzeczy, które wiemy na temat tej gry. No tak w skrócie tutaj na załączonym obrazku mamy grafikę HD, jakieś nowe zaskakujące zawartości, jest local, co-op i PvP, o którym też później opowiem trochę, co sądzę. No, PvP tutaj, przejmij kontrolę nad zombie i staw czoła przeciwnikowi w lokalnym trybie wersji, czyli na PvP, jak mówiłem. Odblokuj opcje graficzne za pomocą drzewa mądrości, które wzbogacono o przydatne przełączniki. No, to jest ciekawe. <clears throat> To się okaże, jak wyjdzie gierka. Pokochaj na nowo klasyczne minigry, takie jak orzechowe kręgle, teraz w wersji HD. No to... No, po prostu napisali znowu, że jest HD, niezły podpunkt. Spróbuj sił w trybie pochmurny dzień, to będzie jakby nowy poziom. Zupełnie nowej opcji rozgrywki, w której słońce jest ograniczone, a sadzenie roślin stanowi wyzwanie taktyczne. <clears throat> Sorry za mój głos ogólnie, jeżeli ten. Przetrwaj w zupełnie nowym, ekstremalnie trudnym trybie wieczny spoczynek. No to tak w skrócie, no to jest... Jak umrzecie, to koniec od nowa. Powiem wam, że no ta gierka jest całkiem prosta, nie? Jak się już nią grało, to raczej to nie będzie trudne. No chyba, że nie wiem, może będzie więcej zombie, to by było spoko. To powinno coś takiego być. Dobra. I odkryj nową kolekcję ilustracji i grafik koncepcyjnych, w której znajdziesz nieprezentowane nigdy dotąd szkice i ciekawostki dotyczące historii gry. No, <clears throat> ciekawe. Dużo i tak pokazali wcześniej z tych jakby szkiców i tak dalej. Dobra, przejdźmy sobie dalej. Tutaj mamy już pokazane Rest in Peace Mode, Adventure Plus. Tutaj mamy Day, Night, Pool, Fog, Roof. Bonus Levels, to jest też ciekawe. Bonus Levels to jest też ciekawe. Jest jeszcze Cloudy Day. Tak właśnie trochę spokój, nie? Taki bonus chyba. Ale dobra. Tutaj mamy też pokazane, że jest Quality of Life z Plants vs. Zombies 2, że można przyspieszyć levele. To jest zarąbiste. To jest bardzo fajne. Fajnie, że to wprowadzili, no bo to po prostu no w klasycznej wersji jedynki, no troszkę może być żmudne, nie? <clears throat> Dobra, kolejna rzecz. Dają w preorderze skina do Retro Peashooter Skin, do Peashootera Groszkoszczelca. No i tak. Ja już tutaj widzę Greedy, Greedy EA. Zrobią skiny, jak nie zrobią skiny, jakiś sklep czy coś, będą skiny. To jest tak ja myślę po prostu, nie wiem, jak będzie. Teraz pytanie, skoro jest skin do Groszkoszczelca, dobra, Peashootera, No to będzie więcej skinów, nie? Teraz pytania. Czy będą tylko premium? Bo powiem tak. No, może to może być takie nietypowa opinia, ale to może być dobre w sumie, bo to może urozmaicić grę, ale jak oni będą ciągnęli z tego giga kasę, no to tak trochę słabo, nie? Jeżeli będzie na przykład opcja, dają na to, że jest sklepik, są dwie opcje, premium, waluta, no nie wiem, dajmy dychę kosztuje skin, tak przykładowo, 10 zł. I na przykład, żeby było za coiny taka opcja, kupić na przykład, pewnie, jeżeli by coś takiego zrobili, to obstawiam, że będzie drogi skin za coiny i po prostu, nie wiem, za dychę skin, nie? Szczerze, no, to może urozmaicać grę, ale czy to zepsuje? No nie wiem. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Tutaj kolejna rzecz, o, Local Co-op and PvP. Jest w nazwie Local. To już było na wersji konsolowych, to Local Co-op i PvP, ale powiem wam, że to jest local i to jest trochę szkoda, bo jakby było online, dajmy na to, żeby było, że można walczyć z jakimś obcą osobą, randomem tak zwanym, nie? I jakby coś takiego było, to byłby sens wracać do tej gry i jakby se, wiecie, competitive, nie wiem, czy to dobrze określiłem teraz, competitive jakiś taki by był. No jak jest local, no niby spoko, ale no online lepszy byłby, nie? Byłby lepszy zdecydowanie. No mają jeszcze czas, ale mają, napisali, że local co-op, no to i PvP. Local co-op, PvP, no nie wiem, no jest local, tak czy siak. <clears throat> Więc to jest trochę, no i dobre, i złe. No i co? No i oczywiście przejdźmy już do ostatniego punktu, jak sobie napisałem. Gierka kosztuje prawie 90 zł. Bez grosza, nie? I no to jest cholernie duża cena, szczerze mówiąc, bo zwykła gierka kosztuje 18 zł tam, jeżeli dobrze pamiętam. Na przecenie jeszcze mniej. No i tak, no. No jest lepsza grafika, tak? Jest lepsza grafika. Są te dodatki jakieś, no widzę, że skiny będą gridowali. W ogóle zacznijmy od tego też, że oni dawno nic nie wypuszczali, ten PopCap i EA, z tej właśnie franczyzy, jeżeli dobrze to mówię. No i 9 dych. <clears throat> Cholernie duża cena. Cholernie, no. Aczkolwiek, no ja <laughs> osobiście jestem gigafanem tej franczyzy i prawdopodobnie to zakupię i tak. Ale to gdzieś bliżej właśnie października. No i ludzie też mówią, że to jest cholernie duża cena za coś takiego, nie? No z czym się trochę zgodzę, no jest trochę przesadzona, no nie wiem, ja tam nie wyceniałbym, ale nie wiem, może 4 dychy? 5 dych? To już było lepsze już, nie? No ale 9 dych, no. Całkiem drogo na grę, która już ma 16 lat. No ale nie wiem. Zobaczymy, jak to pójdzie. Wątpię, że no nie obtałem już raczej, bo już ludzie pokupowali preordery. Więc no nic, dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, suba, komentarz i trzymajcie się i cześć.